W ramach tej kampanii wyborczej odwiedziłem już ponad 320 polskich powiatów. Zwiedziłem Polskę lokalną tak dokładnie, że bardziej się nie da i niestety zobaczyłem wymierające wioski, opuszczane powoli przepiękne polskie małe miasteczka, w których ludzie nie chcą mieszkać, bo wolą wyjeżdżać do większych miast, gdzie z kolei jest dużo trudniej o mieszkanie, za to jest łatwiej o pracę. Przyczyna, dla której Polacy nie mają dzieci, jest taka, że po prostu nie chcą. Zmieniła się kultura, nie jest to tylko polski przypadek, tak jest dosłownie w całym rozwijającym i rozwiniętym się świecie. Są państwa, gdzie dostęp do szkół, żłobków, przedszkoli jest znacznie lepszy niż w Polsce, gdzie dostęp do mieszkań jest znacznie lepszy niż w Polsce, gdzie jest znacznie więcej pieniędzy, a i tak nie ma tam wysokiej dzietności, chyba że wśród imigrantów. Problemem jest kultura. I niestety ludzie z obecnego rządu, lewicowe media, takie jak TVN, Newsweek, Gazeta Wyborcza, promują cywilizację śmierci. Przedstawiają rodziny wielodzietne jako patologię, przedstawiają posiadanie dzieci jako tragedię, która niszczy karierę, która niszczy ludziom życie. Więc tak długo, jak ci ludzie będą obrzydzać ludziom posiadanie dzieci, no to niestety dzieci nie będzie.